Buongiorno! Co zrobić, by nauka języka nie kojarzyła się z presją, ale przynosiła Ci jeszcze więcej radości? W tym odcinku dowiesz się, jak skupiać się na tym, co naprawdę ważne, by nauka włoskiego była ciekawą przygodą. Przed Tobą 119 odcinek podcastu Oltremare Włoski przy kawie. Ja nazywam się Antonina Jasnorzewska i bardzo się cieszę, że się spotykamy. Założę się, że uczysz się włoskiego z jakiegoś powodu. Może to jest po prostu miłość do Italii. Byłeś czy byłaś we Włoszech, w jakimś mieście, w jakimś miejscu i po prostu się w nim zakochałaś czy zakochałeś. To nie jest trudne, wiemy, że Włochy mają do zaoferowania bardzo dużo, tu 20 różnych regionów, naprawdę każdy znajdzie coś dla siebie. Te podróże często są tą naszą motywacją nauki języka, ale nie tylko. Może to być włoska kuchnia, włoskie jedzenie. Tak bardzo kochamy tę neapolitańską pizzę i kluseczki włoskie, że zapragnęliśmy czytać w oryginale przepisy, albo sztuka i kultura. To, co możemy zobaczyć we Włoszech. Ilość piękna, która tam na nas czeka, czasem jest naprawdę przytłaczająca, ale również zachwycająca. Wiele do zaoferowania ma też włoskie kino, więc tych motywów, dla których uczymy się języka włoskiego, może być naprawdę bardzo wiele. Więc ciekawa jestem, jak to było u ciebie i co sprawiło, że zaczęłaś czy zacząłeś mieć ochotę mówić w tym pięknym języku. Mówimy o tym na początku z pewnego powodu, bo ta nasza początkowa motywacja, która wynika właśnie czy z jakiegoś zachwytu nad danym miejscem, czy po prostu nad językiem, że usłyszeliśmy, jak to brzmi i chcielibyśmy tak mówić, to ta motywacja sprawia, że na samym początku rozpoczęcia nauki mamy tego zapału dość dużo. I kluczem do sukcesu jest zrozumienie tego, że tej motywacji, jak to możemy nazwać, czy zapału nigdy nie będzie tyle samo. W sensie może tak się zdarzyć i pewnie się tak zdarzy, że z czasem to, co nazywamy motywacją do nauki, będzie słabnąć. Więc warto zawsze na różnych etapach, szczególnie wtedy, gdy czujemy, że nie wiem, jest nam jakoś trudniej, ciężej wygospodarować czas, to wrócić do tego naszego dlaczego. Dlaczego uczymy się tego języka? No i to nam po prostu ułatwi pójść dalej.
Jestem bardzo wielką fanką tego, żeby wplatać ten język włoski do tej naszej codzienności, na ile to jest możliwe. Ja też mam świadomość tego, że jeśli ten język włoski nie jest naszym głównym celem, to znaczy, nie wiem, nie zamierzamy się akurat w tym momencie przeprowadzić do Włoch i znajdować tam pracę i po prostu nauka języka włoskiego jest koniecznością, tylko po prostu chcemy, żeby stało się to naszym przyjemnym hobby, no to wiadomo, że w życiu możemy mieć inne, ważniejsze rzeczy typu nasza praca, czy rodzina, czy różnego rodzaju inne obowiązki. Więc warto jakby tak sobie zdać sobie z tego sprawę i potraktować ten język włoski jako, no właśnie, jako coś przyjemnego, jako coś, co robimy dla siebie. I mimo tego, że właśnie to ma być taka przyjemność, to mimo tego starać się działać z jakimś planem, czyli po prostu powiedzenie sobie, że chcę się uczyć włoskiego, chcę kontynuować swoją naukę języka włoskiego, być może nie wystarczy, żeby ta przygoda trwała i żebyśmy widzieli jakieś tam postępy. Ja od pewnego czasu odkryłam taką metodę, o której już pisałam kiedyś w newsletterze. Jeśli cię jeszcze nie ma tutaj na tej liście mailingowej Oltremare Włoski przy kawie, to bardzo cię serdecznie zapraszam do zapisu. Link zostawię w opisie tego odcinka. Ale właśnie pisałam już o tym kiedyś w newsletterze. To jest coś, co ja u siebie sprawdziłam i działa. Dla mnie. Możesz zobaczyć, jak to by było u ciebie, ale przeczytałam kiedyś taką książkę, która mówiła o tym, by rok podzielić na takie 12-tygodniowe części, czyli tak naprawdę skupiamy się na celu na 3 miesiące. I rzeczywiście to bardzo ułatwia nam podejście do różnych spraw, w tym nauki języka, bo nie generuje u nas takiej chęci wyznaczenia sobie bardzo dużego celu, tylko po prostu dzielimy to na mniejsze kroki w ciągu roku, czyli w ciągu 3 miesięcy zakładam, że coś mi się uda. Podzielenie tego na takie mniejsze kroki naprawdę sprawia, że to jest bardziej realne, takie bardziej namacalne i wydaje się po prostu osiągalne. I mam tego świadomość, że tak jak powiedziałam wcześniej, że włoski, jeśli nie jest tutaj naszą koniecznością, jeśli chodzi o pracę, czy po prostu życie, że chcemy się przeprowadzić do Włoch, no to gdzieś tam wiele rzeczy postawimy na pierwszym miejscu, czyli właśnie praca, rodzina, znajomi i Gdzieś ten włoski musimy sobie wpleść, ale mimo wszystko te kroki, te cele, które sobie wyznaczamy, no właśnie nie muszą być takie duże. To zdejmuje trochę presji, jeśli nie wyznaczamy na rok, w rok osiągnę poziom taki i taki, to tylko po prostu rozkładamy to na mniejsze cele, to jest nam łatwiej. I tak jak powiedziałam, wydaje się to bardziej osiągalne. Zresztą jeśli chodzi o te poziomy, ten właśnie, że osiągnęłam już poziom A2, poziom B1, to wszystko jest bardzo ważne, ale faktycznie najważniejsze jest to, jak my z tego języka możemy skorzystać. I w sumie to jest następna rzecz, którą chciałabym tu poruszyć, jeśli chodzi o tę presję, bo my bardzo często nakładamy sobie na siebie taką presję idealnego momentu, że jak ja się jeszcze czegoś tam nauczę, opanuję kolejny czas, to wtedy będzie ten moment, kiedy ja już będę mówić po włosku. I to odzywanie się po włosku bardzo odwlekamy w czasie. Ja wiem, że na różne sposoby się uczycie tego włoskiego. Część z Was być może ma lekcje indywidualne, część uczęszcza do jakichś grup. Wiem, że jest też bardzo duża część z Was, która uczy się z moim wideokursem Włoski Start, gdzie spotykamy się na konsultacjach co miesiąc. Ale mimo wszystko jakoś to mówienie zostawiamy, a ja już niejednokrotnie w tym podcaście Was zachęcałam do tego, żeby odzywać się nawet do samego siebie, czyli powtarzać zdania, których się uczycie na głos i również opowiadać sobie różne rzeczy, które się przytrafiły sobie samemu na głos po włosku. Więc my tego mówienia nie musimy odwlekać na idealny moment, tylko działamy z tym, co mamy. Pokuszę się tutaj o takie porównanie, bo włoski jest również moim spełnionym marzeniem i jak wiecie, też mówiłam to w tym podcaście niejednokrotnie, że nauczyłam się go już jak byłam osobą dorosłą, po prostu poszłam na studia filologiczne i przeszłam tę drogę i włoski stał się moją pracą, więc posłużę się innym przykładem, posłużę się kaligrafią, którą się też zajęłam. To też było takie marzenie, które odkładałam przez kilka lat, ale to, co chcę Wam powiedzieć, to może nie moją drogę tutaj z kaligrafią, ale takie porównanie, że naprawdę nie warto czekać na ten idealny moment, bo wyobraźcie sobie, że właśnie kaligrafujecie. Może to być cokolwiek innego, jakakolwiek inne hobby, może być to ceramika, cokolwiek innego, czym się zajmujecie, może też być też jakiś sport, coś gracie. I no, nie wiem, no nie czekacie, wykonujecie pewne powtórzenia, nie wiem, na przykład stawiamy te literki, ale ja zawsze zachęcałam, bo później też warsztaty kaligraficzne prowadziłam, żeby nawet z tą początkową, niewielką umiejętnością, gdzie dopiero się uczymy jakiegoś prostego kroju, prostych literek, robić już pracę tak zwane na czysto, czyli pisać całe zdania, nie czekać, nie męczyć jednej literki przez 3 miesiące, żeby ona była idealna, bo jedna literka no nic nie zmienia, tak? W sensie my potrzebujemy zapisać całe zdanie, potrzebujemy wszystkich literek. I dużo lepiej, jak te literki nawet jeszcze są trochę koślawe, ale tworzą całość. I trochę tak jest z tym językiem, że my nie możemy czekać na idealny moment, kiedy my będziemy mieć wszystkie puzzle już języka, które nam są potrzebne, bo często może nam się wydawać, jeszcze tyle rzeczy nie umiem powiedzieć po włosku. Tak ci się wydaje, bo próbujesz tłumaczyć z języka polskiego. No i to jest oczywiste, że rozstrzał pomiędzy tymi językami będzie duży. No albo na przykład znasz angielski, no po angielsku pewnie umiesz więcej powiedzieć, jeśli uczyłeś się tego języka, czy uczyłaś kilkanaście lat, czy nawet kilka lat. W sensie porównujemy to do naszego, nie wiem, języka ojczystego, czy innego języka obcego, którego uczymy się znacznie dłużej. No i tutaj automatycznie przychodzą nam różne zdania i nie umiemy tego przełożyć na język włoski. Pomyśl sobie o tym, że no masz tam jakieś fragmenty na razie i z tych fragmentów próbuj złożyć wypowiedź, tak? To na początku naprawdę będą proste zdania, ale bez tych prostych zdań później nie wydarzą się też bardziej skomplikowane zdania. Więc nie ma co czekać na idealny moment i na jeszcze coś, jeszcze coś, tylko po prostu korzystać z tego, co już masz. I ja wiem, na początku to będą pojedyncze zdania, pojedyncze słowa. Nawet jeśli nie masz z kim rozmawiać, to rozmawiaj samemu ze sobą, tak jak tutaj niejednokrotnie Wam już to polecałam. Albo właśnie dołącz do nas na konsultację do włoskiego startu. Tam też możemy sobie raz w miesiącu porozmawiać. Ważne jest to, żeby ucząc się języka, jakkolwiek to robisz, to powtarzaj to po prostu na głos, bo jeżeli pierwszy raz w życiu masz powiedzieć coś po włosku w momencie już autentycznej sytuacji we Włoszech, to może nie być takie oczywiste. A jeśli ty już to zdanie nawet samemu do siebie wypowiedziałeś czy wypowiedziałaś wielokrotnie, to na pewno będzie dużo prościej. I też jest bardzo ważne, żeby zdać sobie sprawę, to też z nas trochę ściąga tej presji, że moment, w którym będziesz wiedzieć wszystko, nigdy nie nastąpi. To nie jest tak, że przyjdzie taki cudowny, magiczny dzień, w którym będziesz wiedzieć wszystko. To jest niemożliwe, dlatego że język jest żywym organizmem, on się zmienia, więc zawsze będzie coś, czego możemy się nauczyć. Zawsze będzie jakaś, nie wiem, zagwozdka gramatyczna, którą będziemy musieli jeszcze odkryć. Każdy etap nauki jest trochę inny, z różnymi wyzwaniami się mierzymy, ale warto spojrzeć na tę naukę języka trochę na taki proces. Jesteś w drodze.
I na każdym etapie tej drogi możesz powtórzyć za Michałem Aniołem sto ancora imparando. Wciąż się jeszcze uczę. I naprawdę, nawet jeśli osiągniemy już bardzo wysoki poziom i będziemy się czuć swobodnie w tym języku, co jest wspaniałe, to nadal będą rzeczy, których możemy się nauczyć, więc warto nawet już na samym początku zdać sobie sprawę, że my nadal się uczymy i powtórzyć sobie sto ancora imparando. Wciąż się jeszcze uczę. To znaczy, że mogę popełniać błędy. Jakby nie da się uczyć języka i od razu mówić w nim bezbłędnie. To jest niemożliwe, po prostu. To absolutnie nie jest zachęta do tego, żeby nie starać się jakby zrozumieć, jak funkcjonują jakieś rzeczy w danym języku. Ale prawda jest taka, że te błędy prędzej czy później muszą się pojawić po to, żebyśmy się na nich nauczyli. I jakby no nie od razu wiemy wszystko w języku włoskim, więc pewne błędy będą nie wynikały z tego, że my czegoś nie zapamiętaliśmy, tylko po prostu jeszcze czegoś nie wiemy, nie znamy danego trybu, Włosi używają tego inaczej. Więc trzeba zrezygnować z tego perfekcjonizmu i po prostu się pogodzić z tym, że gdzieś tam błędy się pojawią, na nich możemy się po prostu nauczyć. Tak jak wam powiedziałam, jeśli się nie wydarzą te proste zdania wypowiedziane, to te bardziej rozbudowane się nie wydarzą, więc warto sobie dać to przyzwolenie, potraktować po prostu tę naukę języka jako taką przygodę. I to też nie jest wyścig. Wiadomo, że tak jak wam powiedziałam, oddzielnym przypadkiem jest to, kiedy, nie wiem, bardzo mocno potrzebujemy nauki języka dla pracy, jest to nasz po prostu priorytet w życiu, a inaczej, jeśli to jest po prostu hobby. I wiadomo, my musimy w jakiś sposób posuwać się do przodu, tak? To jest oczywiście bardzo ważne i w tym nam pomaga plan, ale to też nie chodzi o to, żeby w bardzo krótkim czasie spróbować przyswoić, nie wiem, 10 zagadnień gramatycznych, bo ważne są też powtórki, ważne wracać do tego, co już było. To jest bardzo ważne, dlatego że co z tego, że my coś będziemy wiedzieć w teorii, że takie tryby i czasy istnieją, jak my nie jesteśmy w stanie tego użyć w praktyce. Więc dużo bardziej niż taki sprint na jak największą ilość przerobionych zagadnień, dużo bardziej praktyczna tutaj w faktycznym używaniu języka jest elastyczność, czyli nawet jeśli, no właśnie, danego zagadnienia jeszcze nie było i tak dalej, to można to zawsze jakoś powiedzieć inaczej, próbować powiedzieć inaczej, czyli działać z tym, co mamy i powoli dokładać te kolejne cegiełki na naszej drodze, które no, pozwolą nam po prostu powiedzieć więcej. Ale nigdy nie będzie tak, że na samym początku, jak sobie będziemy wymyślać zdanie po polsku, to jesteśmy w stanie wszystko, wszystko po włosku powiedzieć. No to jest po prostu, to tak nie działa. Więc bardzo warto podkreślić, żeby dać sobie to przyzwolenie też na taką elastyczność. Dobra, nie wiem, jak to jest to słowo, no to jakoś to obejdę, jakoś dam radę powiedzieć to inaczej, więc tu bardzo, bardzo przydaje się taka umiejętność. To, co z nas też może trochę presji zdjąć, to liczba materiałów. Naprawdę to nie sprawi, że będziemy mieć kilkanaście różnych książek do języka włoskiego, kilkanaście różnych źródeł, to tylko wprowadzi trochę chaos w naszej nauce. Warto sobie po prostu dobierać te materiały i działać z jakimś konkretnym planem, bo gdy przyjdzie chociaż, nie wiem, to 15 minut w ciągu dnia, kiedy możemy poświęcić ten czas na włoski, to zamiast się zastanawiać, po co sięgnąć, po prostu sięgamy po to, z czego korzystamy, czy jest to jakaś książka, czy jest to właśnie taki kurs, tak jak kurs włoski Start jest takim gotowym planem nauki. Po prostu siadasz i wiesz, czym możesz się zająć, więc to jest też taka pułapka, żeby tego nie było po prostu za dużo. I też pewne rzeczy mogą ci odpowiadać, pewne nie i to jest wszystko w porządku. Jeśli potrzebujesz jakiejś porady co do tego, z czego korzystać, to pamiętaj, że zawsze możesz też do mnie napisać, czy odpisać na newslettera, czy napisać na antonina@oltremare.pl. Bardzo chętnie ci pomogę. Ja też chcę Wam dać znać, że pracuję nad czymś, co sprawi, że Wasza nauka będzie jeszcze przyjemniejsza, jeśli chodzi o włoski. Też będzie taki gotowy plan nauki. Więcej zdradzę Wam na jesieni, ale też nie mogę się właśnie doczekać, aż będę mogła Wam zdradzić, nad czym pracowałam tak naprawdę przez ostatni rok. To już jest ostatni odcinek przed wakacyjną przerwą. Ona w tym roku potrwa 2 miesiące, czyli nie będziemy się słyszeć w lipcu i sierpniu. Ja naładuję baterię, by wrócić do Was z ciekawymi odcinkami, z ciekawymi materiałami już we wrześniu. Ale jeśli chcecie pozostać ze mną w kontakcie i dostawać ode mnie maile, to to jest wspaniały moment, żeby dołączyć do newslettera. Tam porcje wiedzy serwowane są trochę jak tu w podcaście Szybkie Espresso, tak żeby podzielić to na mniejsze, bardziej zjadliwe porcje tej wiedzy. Pojawia się też bardzo dużo odniesień do włoskich piosenek, by można było, nucąc je, uczyć się praktycznych zwrotów. A, i jest jeszcze prezent. Po zapisie na newsletter otrzymasz ode mnie e-booka Włoska podróż. To taki językowy niezbędnik na start. Link do newslettera zostawiam w opisie. Życzę Ci cudownych wakacji i słyszymy się we wrześniu. Buone wakacje!